Słuchajcie, witam ponownie, Mexicano TV. No to jedziemy do bombasu. Jak widzicie, coś tu można przeczytać. T-34. W sumie po co ja tak przybliżam? Przecież mogę zrobić to tak. To jest jeden. Tutaj trochę więcej czasu poświęcimy na oglądanie tego, bo całkiem ciekawe rzeczy są do obejrzenia. A, tamten drugi z tyłu to z większą lufą chyba. Większe żądło ma, jakbym powiedział. Także jak widzicie, całkiem, całkiem, nie powiem. Ale tutaj mamy rarytasik elegancki. Szkoda, że nie mogę wejść za ten. Za to. Bo tam pani stoi. To jest MiG, MiG. Także, no nie powiem, robi wrażenie. Mały to on nie jest. Idziemy dalej. Oj, są nawet lufy. Nie, to są armaty. Chyba ze statku jakiegoś. Zobaczcie. Zajrzyjmy do środka. Ktoś napluł. <laughs> Dobra, zawsze trzeba trochę żartu. O, ale jazda, słuchajcie. No, <clears throat> nie będę tutaj komentował tego samolotu. Czyżby poskładali już? Jak widzicie? Ale to chyba nie był ten raczej. No, o Jezu, ile tu sprzętu. O, ludziska. Jak 40. Jak 40 od dupy strony. A tu mamy następny. No, to będzie długi materiał, niestety. Nawet jakieś schody są, żeby wejść do niego. Nawet ma śmigła. No i żeby ktoś miał uprawnienia, mógłby się przelecieć sobie nim, nie? Naprawdę, fajne, robi wrażenie. Jest to. Natomiast... O, patrzcie, cały arsenał tutaj jest. Słuchajcie. To naprawdę będzie z 5-6 minutowy film. Ja nie wiem, czy ja go dzisiaj zdążę wrzucić. No, nie powiem, nie powiem. Robił wrażenie te armaty. Już nie będę podchodził do każdej i czytał. Tutaj mamy coś też ciekawego.
Zobaczcie, jaki ten jest duży w porównaniu do tego, a ten to jest, już ten to pokażę, Iryda. Zwał jak zwał. Nie no, piękny park sprzętu, słuchajcie. Zobaczcie, są myśliwce. Znaczy to nie myśliwce, tylko helikoptery, przepraszam, bardzo się przejęzyczyłem. A myśliwiec to jest tutaj. Także, no, to już jest maszyna konkretna. Trochę zardzewiała tylko deko, ale konkretna, powiem wam szczerze, już konkretna maszyna. Bym wlazł na nią, ale kurde, to jest jakieś muzeum, więc nie ma opcji nawet, żeby wleźć. Także powolutku, powolutku próbuję wam to wszystko ogarnąć, żeby za długi materiał nie był, bo naprawdę,
Masakra, no tak dużo rzeczy sytuacji.
nie no, powiem wam, robi to wrażenie. Nie powiem, robi to wrażenie. O, jakie kurde sprzęty. A niech to czort, jaki on jest długi, jaki jest duży. Jaka rozpiętość skrzydeł, to wy sobie nie wyobrażacie nawet. Tu kolejny sprzęcior. Tutaj mamy następne samoloty. Nie no, świetne, świetne, świetne. Ten mnie interesuje, bo to taki jakiś taki szturmowy, nie wiem. Mogę się mylić. Ha, kurde, trafiłem jak w mordę strzelił. Znałem się trochę jednak, znam. No, patrzcie, no to już w ogóle. To działa to. To działo to działa jeszcze? O, z takiego działa jakby zawalił tam szkolna, to by poszła. O, z tego. Poszłaby. Nawet stąd nie musiałbym nigdzie iść, słuchajcie. <laughs> Nawet nie musiał. Albo z tego. A po co z armaty? A po co z armaty, słuchajcie. Tu jest, mamy sprzęt. Na Szkolną 17 wysyłamy to. Kto jest za, łapka w górę. Na Szkolną 17. Tutaj nieuzbrojona chyba. Ale tutaj jest całkiem, całkiem. Spójrzcie tylko. O, na Szkolną 17. I jebut! I po zabiegu by było. No, patrzcie, jeszcze tutaj są ciekawostki. No, to akurat to fajnie trafiłem, że tędy szedłem, wiecie? Bo tutaj akurat to jeszcze nie byłem. Tu jest jakieś działo samobieżne prawdopodobnie. Pewnie tak. Haubica, no pomyliłem się. No ale to prawie to samo. No i będę musiał kończyć, słuchajcie, materiał, bo już 6 minut, ja go potem nie zgram, bo będę go zgrywał.
Spójrzcie, zaraz pan robi zdjęcie. Okej. No. A ten to mi się kojarzy z tego, z takiego filmu <clears throat> 007 zgłoś się, on czasami takimi latał. Nie no, sprzęty są piękne. Że trafiłem do tego muzeum, ale mówię, przypadkowo szedłem, zobaczyłem. No i warto było. Także trzymajcie się zdrowo. Siemanko.